Dzień dobry, Christian. Christian. Co się stało?
<laughs>
Dzień dobry. Witajcie na kanale. E, sabi ko vlog?
Kalix.
You gonna do vlog?
O.
Witajcie na kanale Bez Spiny. Jestem Maricar, Antek, Christian, Tata, and Calix. We have our sponsor here.
I jeszcze jeden Krystian.
O, Krystian, dzień dobry.
Jestem Ninong Christian.
A słuchajcie, co, co się dzieje, no to będziemy chrzciny robić Krystianowi i jak widać, jesteśmy w kościele. A chrzest ma być jutro, natomiast dzisiaj mamy mieć jakieś takie seminarium.
Cover nila yan. Yung dingding niya. Yung mga something.
No i muszą się stawić rodzice oraz rodzice, rodzice chrzestni.
Kasi di ba't mami, parang ngayon ata kakayang
Mieliśmy być na ósmą rano, więc jesteśmy i czekamy, nie? Co, co ten, co dalej? Masz krzyżyk?
Tak, gdzieś na krzesło.
Mhm.
Ay, ay.
Zobacz, tyle.
Toyo.
No, tak. A w ogóle to jest, wiecie, no święta wielka, wielkanocne. Jest Wielka Sobota. Spotkaliśmy się z...
No, it, it, they are closed na.
E, chyba z proboszczem, tak mi się wydaje.
But it's staying nine feet because it's very,
I on mówił, no jeśli mi się uda, to zrobimy, zrobimy te chrzciny w, w czasie Wielkiej Nocy, a jeśli nie, to później.
but it's getting dry.
Ja mówię, okej, to nie ma pośpiechu, na spokojnie to możemy zrobić e, po świętach Wielkiej Nocy. No ale później Maricar tam się z nim kontaktowała i napisał, okej, to możemy zrobić teraz. No i dlatego właśnie Wielka Sobota mamy mieć to seminarium, a, a Wielką Niedzielę ma być, e, mają być chrzciny. Także e, no zobaczymy, nie? Jak to, jak to przebiegnie. E, jesteśmy w San Francisco w kościele. No to jest chyba największy kościół na Camotes, bo San Francisco to jest stolica, stolica administracyjna Camotes.
Lahat eh, nung
E, wiecie, urzędy wszystkie, no i największy, największy kościół. Ładny, mnie się podoba tutaj, nie? Ładny kościółek mają. No. Sprawy biurowe zostały załatwione. Zapłaciliśmy za chrzest. Plus jeszcze potrzebujemy barangay clearance, czyli jakby takie zaświadczenie z barangaju, w którym mieszkaliśmy, w którym mieszkamy. No my musimy wziąć z tego, w którym mieszkaliśmy, bo się dopiero co przeprowadziliśmy, że tam jesteśmy grzeczni i nic nie przeskrobaliśmy.
E, także to będzie załatwione. No i tutaj jest tak, że e, możecie mieć rodziców chrzestnych tylu, z, z, ile chcecie. Jest jakby nieograniczona liczba. Także tylko za każdego, za każdego trzeba zapłacić opłatę, żeby go tam wprowadzili e, na, na listę, no później do, do certyfikatu chrztu, tak, żeby był uwieczniony. Więc no, więc Krystian będzie miał też yy, będzie miał dokładnie trzech ojców chrzestnych i, i dwie matki chrzestne. Tak, <laughs> tak, wysz, tak, nam, tak nam wyszło. Także to już jest załatwione. No i jak widzicie, posadzili nas na zewnątrz. To jest kościół. A, no a to seminarium, seminarium mamy mieć tutaj. Także czekamy teraz, aż, aż się rozpocznie. No i gorąco, nie? I tak jest pół do dziewiąta rano dochodzi, zaczyna się robić gorąco. Następny dzidziuś.
Tigulang na si Christian.
Małe, małe niemowlęta. Czekaliśmy z chrzcinami tak naprawdę na Krystiana. <laughs> Także, no ale spoko, nie? Co się odwlecze, to nie uciecze. Także tu wszystko, <clears throat> wszyscy, wszyscy ludzie naokoło to są rodzice i rodzice chrześni. No i taka ciekawostka tutaj, rodzice chrześni są nazywani sponsorami. Czyli nie jest godfather, godmother, tylko sponsor. Tak nie mogę się do tego przyzwyczaić, nie? <laughs> Sponsor, bo wiecie, musi później sponsorować yy, tego, nie? Chrześnika. Pytałem Maricar, czy, czy rodzice chrzestni mają jakieś specjalne zobowiązania, ale nie, no tak jak, tak jak w Polsce, nie? Raczej jest tak jak w Polsce, nie? Ona tam pożartowała trochę, jakiś głupota <laughs> gadała, ale, ale jest podobnie jak u nas. No i gorąco. A tutaj popatrzcie, jest e, Święty Pedro. Święty Pedro po lewej, czyli to jest Święty Piotr. A tak, bo ma klucze. Because you have, you have the key, huh? Have suse.
For what? For the heaven?
For the heaven.
I need to meet him, you know.
Ma klucze do niebios, święty Pedro. Ale, ale też jest, widzicie, nie?
Pedro is with the chicken, di ba? Yeah. And also with the chicken.
Ciekawe, że y, po Hiszpanach im zostało, że jest święty Pedro, a nie y, Saint Peter, nie? Nie święty Piotr z angielskiego, tylko Pedro.
San Pedro.
San Pedro.
Pani nas tu uświadomiła odnośnie odzienia na jutro. A musimy mieć długie spodnie, a, a kobiety muszą też tam mieć no, bluzki, tam nic nie może być odkryte, nie? Cleavage, czyli dekolt, nie może bez dekoltu, ramionczka zakryte i tak dalej, nie? Także musimy, musimy do Ciucholandu iść Krystianowi kupić portki, nie?
Hindi ko na.
Szkolenie przebiega w radosnej atmosferze. Najpierw pani nam powiedziała, jak mamy się ubrać na jutro i tam zachowywać, takie, wiecie, organizacyjne sprawy, a teraz przerabiamy historię stworzenia. Pani e, zadaje pytania, także sprawdza wiedzę uczestników.
Mansanas.
Także wspólnie dochodzimy do tego, jak to wszystko przebiegło, nie? <laughs> Teraz przerabiamy dziesięć przykazań. Pani tłumaczy.
Don't have to go there to the pan, so The seven
Czyli siedem sakramentów przerobione. A buniak to jest chrzest po filipińsku, chrzciny. Buniak.
Tagalog, binyag.
Biniak?
Binyag.
Biniag? Buniak w Bisaya, biniak w Tagalogu. Krystian będzie szalał na odzieży używanej, szukając portek. To jest chyba największy ciucholand tutaj na Camotes.
Zaraz wybierzemy coś z Peweksu.
Dobrze pachnie, nie? Takim ciucholandem. No, co jest? Wow. Jak nie znajdziemy spodni, to będzie musiał iść w moich dresach, bo mam, ja mam tylko dresy i jedne dżinsy. Których no też nie nosi się długich spodni, nie? Co znalazłeś, Antek? Pokaż. Aha, maskotki. Maskotki po sto peso.
No bogato.
Nie, no to panie, to jest luksus, nie?
Luksus.
Te porcięta tchną luksusem.
We will just cut. Yeah.
Skróci ci nogawki i wyprasuje się i będą jak...
Very good.
Pięknie.
Uh-huh.
Ja jeszcze coś chcę.
Jeszcze coś. <laughs> You want more? Krystian mówi, że jak dawniej w Polsce, nie? Jak się na tandetę jeździło po, po ten.
Tak, na plac Balcerowicza w Gliwicach.
Po ciuchy. My to na tandetę w Krakowie. Patrzcie, mamy buty dla Maricar. Dziubaka, how you like your new shoes with the squirrel on the top, huh?
How?
Z, martw z martwymi tymi, z martwymi wiewiórkami.
<laughs>
Może to jest ogon lisa?
O, może, no.
Maybe this is the foxtail shoes.
What, Lisa? Interesting.
Co to jest?
Dziadon.
Jadon.
No, a po naszemu?
Smok.
Tak.
Smok, tak jest. Ale fajny. To przyznaj się, ile, ile cię kosztowało ten wspaniały uniform?
Oh, discount.
sto euro, tfu, sto euro, sto peso.
sto euro.
Przepraszam.
Idziemy zjeść.
sto peso, czyli siedem zetek.
No nic. Tak jest, będę dbał i szanował.
To Kari, no, no ja myślę, nie?
To Halix ma dwa razy droższe.
Kalix dwa razy droższe dżinsy kupił. Kalix, you spending twice as much as Christian, huh? <laughs>
Będę miał pamiątkę.
I found my shoes.
Okay, take it. But you will wear it every day.
Huh?
Pięta?
Every day.
Też?
Tak.
Dobrze.
What about this one? Can I get it?
<laughs>
Nie, nie? To nie?
Jedziemy na chrzciny. U, ależ przymuliłem. No, ale Krystian właśnie powiedział coś bardzo interesującą informację nam przekazał. A propos tych spodni fantastycznych, które wczoraj Maricar mu skróciła już.
Tak, wczoraj kupiliśmy ładne spodnie. Wyprane, wyprasowane, koszulka też odświeżona.
I tak się zastanawiamy, że wygląda właśnie jak wujek z lat osiemdziesiątych.
Tak. Po powrocie do domu to będę musiał trzy dni minimum ze specjalistą spędzić, żeby mi to wymazał z pamięci. Albo jak ten, nie? Jak wasz szef ubiera takie spodnie, to nie martwcie się, nie, zosta- nie, zos- nie zostaniecie zastąpieni przez sztuczną inteligencję. Jak wasz szef się tak ubiera. Ale wygodne. I ten.
No, wygodne, ty, na, wygodniejsze na pewno niż moje dżinsy, nie? Bo nie, nie ściśnięty jesteś.
Tak. Właściciel już tych spodni dawno pewnie nie żyje.
Krystian?
Kissing.
Krystian? Popatrz, jakie masz koleżanki, a? <laughs> A?
Sa mga minatay ug karon nalingkod sa tuo sa Amahan. Nagatuo ko kamo sa Espiritu Santo, sa Santo sa Katoliko. Sa ngalan sa bata? Christian, ako nagbunyag kanimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Mga ginikanan, ginabunyag kining inyong mga anak, gihalagad ni Kristo. Karon adlaw sila gidawat ang Kristo nga kahayag sa ilang kinabuhi. Kining pag-adto sa kandila.
Nikatawa naman na to. Oh, pilo sila pe.
Calix.
Ikalik sa iya nagayat mo kalik.
Christian.
Ay. Selfie nimo?
After baptismal.
Relax.
<laughs>
<laughs>
No. <laughs>
It was too hot there.
Tak jest.
Jedziemy na after party.
Patrz, jakie tutaj.